Czym jest życie? To pytanie, które nurtuje ludzkość od wieków. Od Arystotelesa po współczesną naukę, nasze rozumienie życia zmieniło się diametralnie. Dzisiaj chcę podzielić się z wami fascynującą nową teorią, która opisuje życie jako kaskadę biomaszyn. Historycznie rzecz biorąc, definicje życia obejmowały wszystko od prostego ruchu i wzrostu po złożone procesy biochemiczne. Jednak najnowsze badania oferują świeże spojrzenie, które może was zaskoczyć. Mówimy o teorii życia jako kaskadzie maszyn tworzących kolejne maszyny, niczym fabryka w fabryce. Wyobraźcie sobie na chwilę, że życie jest jak tętniące życiem miasto, jak Warszawa w godzinach szczytu. Na najmniejszym poziomie komórki działają jak miasta, a białkowe motory pełnią rolę samochodów dostawczych, transportując niezbędne składniki wzdłuż autostrad mikrotubul. Ta organizacja odzwierciedla ideę życia jako szeregu połączonych ze sobą maszyn. Inspirację dla tej teorii można znaleźć już w siedemnastym wieku w obserwacjach Gottfrieda Leibniza, który zauważył, że organizmy żywe funkcjonują jak maszyny, nawet w swoich najmniejszych częściach. Przenieśmy się do czasów współczesnych. Naukowcy, tacy jak Tzvi Tlusty i Albert Liebhaber, opisują materię żywą jako misternie połączony system, rozciągający się zarówno w przestrzeni, jak i w czasie, trochę jak sieć połączeń P K P, tylko o wiele bardziej skomplikowaną. Kluczowym punktem w ich badaniach jest określenie tysiąc sekund i jeden mikrona jako typowej długości życia i rozmiaru mikroorganizmów. To nie jest przypadkowa liczba, reprezentuje minimalne wymagania, jakie musi spełnić samoreplikująca się maszyna, aby przetrwać w słonej wodzie, jak w Bałtyku. Od tych skromnych początków życie ewoluuje od pojedynczych, samoreplikujących się organizmów do złożonych ekosystemów. Oczywiście ta teoria rodzi tyle samo pytań, co odpowiedzi. Czy można ją zweryfikować eksperymentalnie? Czy modele matematyczne są w stanie uchwycić złożoność życia? I być może najciekawsze pytanie, czy życie naprawdę można sprowadzić do struktury maszyny? Czy jest w nim coś więcej niż logika i prawa fizyki są w stanie wyjaśnić? Może to jak z polską duszą, niby wszystko jasne, a jednak jest jakaś tajemnica. Jeśli jesteście tak samo zafascynowani tym tematem jak ja, zachęcam do przeczytania pełnego artykułu. Znajdziecie go na stronie w w w kropka holistic kropka news, link jest w opisie. A jeśli podobał Wam się ten film, zasubskrybujcie nasz kanał, żeby być na bieżąco z najnowszymi odkryciami naukowymi. Dzięki za oglądanie.